Dzień dobry, dzień dobry, witam Państwa. Mamy 9:03. Czwartek, 12 czerwca. Zaczynamy dzisiejsze rynkowe espresso. Poranny briefing, OANDA TMS Brokers, z tej strony Adam Korecki. Witam serdecznie. Ubogi dzień, jeżeli chodzi o dane dzisiejsze. W zasadzie jedyne dane, na które warto dziś zerknąć, to PPI z USA o godzinie 14:30. Po wczorajszych CPI-ach, o których zaraz powiem. Dziś mamy inflację na poziomie producenckim i oczekuje się, iż miesiąc do miesiąca PPI zmieni się plus 0,2, a bazówka 0,3, natomiast rok do roku przełoży się to na wzrost inflacji całkowitej PPI z 2,4 na 2,6 rok do roku, a bazówka pozostanie bez zmian na poziomie 3,1. Poza tym 14:30 wnioski o zasiłki dla bezrobotnych.
No, przepraszam za chwilę przerwę, ale tak zupełnie off topic, nasz trener odchodzi. Michał Probierz podał się do dymisji. Ale wróćmy do rynku. Cóż, co dalej? Warto wrócić do wczorajszego dnia, bo wczoraj dowiedzieliśmy się, ile wyniosła inflacja w USA na poziomie konsumenckim, czyli CPI. I ta inflacja wyszła mniej, na poziomie niższym niż oczekiwano, co jest pewnego rodzaju zaskoczeniem, dlatego że no jednak już cła działały i można było oczekiwać, że ona w większym stopniu, w pewnym stopniu się przełoży na sytuację inflacyjną. Niemniej jednak, co jest pozytywne niewątpliwie, nie obserwowaliśmy wzrostu inflacji, mało tego, jej dynamika nawet spadła, bo w przypadku miesiąc do miesiąca CPI jest spadek z 0,2 na 0,1 przy oczekiwaniach 0,2. Natomiast inflacja bazowa oczekiwano 0,3, przy ostatnim odczycie 0,2, a wyszło tylko 0,1, co się przekłada rok do roku na poziomie 2,4 całkowita i 2,8 bazówka. Więc inflacja, można powiedzieć, że jest pozytywnym zaskoczeniem i pomimo tego, że oczekiwano większego wzrostu, no to ten wzrost jest kosmetyczny, tak? Bo było 2,4, było 2,3, jest 2,4, natomiast bazówka nie zmieniła się i cały czas od 3 miesięcy pozostaje na najniższym poziomie od ponad 2 lat, który to poziom wynosi 2,8% rok do roku inflacji bazowej. Po tej informacji dolar się osłabił, o czym też za chwilę powiem.
To licytacja
<clears throat>
wszystkie pozycje zamykamy?
Co jeszcze? Kilka słów na temat walk, nazwijmy to tak, i negocjacji z frontu celnego.
3, 7, 2, 3, 6.
Wczoraj Donald Trump na swoim social media ogłosił buńczucznie, że deal done, mamy to, czyli że zawarto porozumienie pomiędzy stroną chińską a stroną amerykańską, porozumienie w Londynie.
12, tak?
Natomiast ja bym podchodził do tego z pewną ostrożnością, ponieważ co tak naprawdę mamy? No zostały uzgodnione pewne warunki mające na celu złagodzenie wzajemnych restrykcji i wdrożenie w życie ustaleń z Genewy. Więc to nie jest tak, że zostało zawarte jakieś końcowe porozumienie, tyle tylko, że uzgodniono ramowe warunki złagodzenia tych wzajemnych relacji
Pierwszą z pozycji. Kolejną.
i znalezienia ścieżki dojścia do porozumienia.
Lecimy drugą 12
Tak to bym nazwał.
druga.
Ustępstwem ze strony Chin było możliwość ponownego eksportu, w tym do USA, metali ziem rzadkich, na co Amerykanom na czym bardzo mocno zależy, bo są to kluczowe metale ziem rzadkich plus magnesy, bo to jest to kluczowy czynnik, jeden z kluczowych czynników do produkcji elektroniki
Pozycja
wysokiej złożoności, w tym telefonów komórkowych, oraz
zamknięcia.
z drugiej strony Chiny, z drugiej strony USA potwierdziły, że nie będą
W ocenie rynkowej ona cały czas się zmienia. Zaraz panu powiem, jaka była cena, bo nie ustawiamy tutaj.
inaczej, że będą przedłużać dalej wizy chińskim studentom, którzy studiują
Dobra, już pozamykam.
na uczelniach amerykańskich. Warto też wspomnieć o jeszcze jednej wypowiedzi, tym razem Scotta Bessenta z wczoraj, który powiedział, że coś takiego, że prawdopodobnie przedłużymy zawieszenie wyższych ceł dla partnerów
Od pierwszej 17,6,
USA, w tym Unii Europejskiej. No tam akurat, no,
212,15,
przypomnę, jaka jest chronologia.
10, 167,66.
Chronologia jest taka, że ponad 2 miesiące temu Donald Trump tymczasowo na 3 miesiące, na 90 dni zawiesił cła, w te cła takie restrykcyjne, bardzo wysokie.
66.
Deadline jest, jak dobrze pamiętam, chyba 10 czy 11 lipca. No i jeżeli powiedział, że jeżeli do tego czasu, czyli przez te 90 dni nie dojdziemy do zawarcia porozumień, no to wtedy wracają cła, które zostały wprowadzone w kwietniu. No niemniej jednak póki co na razie tylko Wielka Brytania podpisała taką umowę. Widać więc, że porozumienia idą bardzo wolno, a
762 2 zł i 57 groszy.
Wcale nie jest tak, że to wszystkie jakieś karty mają w ręku Stany Zjednoczone i Donald Trump, bo oby wszystkie strony grają dość ostro, no i nie jest tu pewnym zaskoczeniem, że ten okres zostanie wydłużony, innymi słowy będziemy mieć ciąg dalszy, że tak powiem, sagi celnej, prawdopodobnie jeszcze przez całe wakacje.
To jest bez.
<clears throat> I jeszcze jedna sprawa, przypomnę, zaczyna się w weekend spotkanie G7, przed tym, czyli najbardziej uprzemysłowionych państw świata, najbogatszych, największych. W tym okresie, przed tym spotkaniem G7, które odbywa się w Kanadzie, Kanadyjczycy chcieli zawrzeć jeszcze porozumienie z Amerykanami, ale póki co jest cisza i zostały w zasadzie 2 dni. Nie wiem, czy to się uda i czy dojdzie do porozumienia celnego pomiędzy tymi dwoma krajami. Niemniej jednak warto w ten weekend nasłuchiwać, jakie będą
No, 344.
debaty i wywiady z politykami puszczane do przestrzeni publicznej, ponieważ no, na pewno tematem rozmów będą wszelkiego rodzaju sprawy celne, sprawy gospodarcze i też oczywiście na pewno kwestie polityczno-wojskowe, nazwijmy to, geopolityczne.
127 867,40.
No dobrze, dosyć tego opowiadania, przejdźmy do rynku. Euro-dolar. Po wczorajszych słabej inflacji, czyli niskiej inflacji, euro-dolar systematycznie do góry. Ja
Nie, dokładnie. 127 864 zł i 42 grosze.
ostatnio wskazywałem, że tak systematycznie podchodzimy do góry i te średnie ruchome się tu bronią. Mówię tu o średniej 200 na jednogodzinowym interwale czasowym. No i w końcu po którymś tam z rzędu już teście odeszliśmy mocno do góry, w tej chwili 1,1540. Euro-dolar zbliża się do swojego oporu, czyli 1,1565, 75. To jest maksimum z 21 kwietnia z szansą na wybicie. Powiem tak, z szansą na wybicie. Niewątpliwie przedłużenie tego okresu negocjacyjnego z Unią Europejską też jest pozytywnym sygnałem dla Europy i można powiedzieć, że w krótkoterminowy range 1,1350, 1,1460, o którym mówiłem ostatnio, on się zakończył.
I teraz czekamy na kontynuację ruchu wzrostowego w kierunku szczytu, no a tam później znowuż będzie musieli tu rozstrzygać, rynek będzie rozstrzygał co dalej, czy wybija i idzie do góry, czy się cofa, czy tylko troszeczkę, więc tam jeszcze kilka tych scenariuszy jest, ale niewątpliwie w krótkim terminie mamy osłabienie dolara i ono będzie kontynuowane. Bardzo silne osłabienie też widać na indeksie dolarowym. Tu też jesteśmy o krok od retestu dołka kwietniowego na 97,75 i tu wybicie tego poziomu da silny impuls prawdopodobnie do kontynuacji ruchu spadkowego na dolarze. Dolar złoty wraz z osłabieniem dolara, dolar złoty zakończył swój trend boczny, podobnie jak euro-dolar. Przy czym o ile euro-dolar jeszcze ma do pokonania minimum z kwietnia, to dolar złoty w zasadzie już to minimum przebił. Natomiast no jeszcze nie mamy potwierdzenia, ponieważ wczoraj na zamknięcie dnia ceny lekko się cofnęły powyżej minimum z 21 i 22 kwietnia. Dzisiaj w trakcie dnia rano zeszliśmy na 3,68 i teraz znowu się cofamy na 3,70. Więc jeszcze powiedzmy sytuacja nie jest do końca rozstrzygnięta, ale jeżeli nie dojdzie tu do jakichś nieoczekiwanych informacji, zmian, to myślę, że dolar złoty będzie kontynuował osłabienie się, czyli spadek wraz z osłabieniem się dolara. No i jeżeli miałbym szukać jakiegoś najbliższego wsparcia, to mamy tu taką całą strefę wsparcia między 3,64 a 3,61,5. Co już nie jest zbyt odległą wartością, bo to jest powiedzmy 5-6 groszy, tak, do tego pierwszego poziomu. Ale <clears throat> po takim dwutygodniowym okresie konsolidacji myślę, że można się spodziewać, że ten ruch może być dość silny. Czyli dolar złoty raczej do dołu. Natomiast euro złoty cały czas w trendzie bocznym, tu się nic nie zmienia. Złoty pozostaje relatywnie słabszy niż jeszcze to było na początku roku, zwłaszcza mam na myśli tu luty i marzec. 4,26. Ostatnie 3 dni to jest umocnienie, dziś znowuż lekkie osłabienie, więc tu utrzymamy trend boczny 4,22, 4,30. A, jeszcze dwa słowa na temat funta. Bardzo ciekawa techniczna sytuacja na kablu GBP USD.
Znowuż przypomnę, wyszliśmy najpierw od końcówki kwietnia do końcówki maja mieliśmy range pod oporem, a teraz mamy trend boczny nad oporem. I znowuż mamy blisko 2 tygodnie trendu bocznego pomiędzy 1,34,5 a 1,36. I tu znowuż mamy albo strategię taką, że czekamy na wybicie i otwieramy longa, bo tu przypomnę, przebiliśmy już opór i kolejnym targetem to jest 1,42, 1,44. Albo czekamy na jakieś lekkie zejście do dołu, na test wsparcia i tam long. Generalnie też pozytywnie. Złoto. Złoto dziś zaczyna dzień od wzrostów, 3393. No i wykres pokazuje, że prawdopodobnie będzie podjęta próba ataku na szczyt, czyli 3,5 tysiąca. Po drodze jest tu jeszcze kilka oporów, jest 3400, może wezmę na spocie, to będzie dla Państwa bardziej przejrzyste to, czyli tak, najbliższy opór na spocie 3400, później 3440 i 3,5 tysiąca. Więc tych oporów po drodze jest, ale niewątpliwie tendencja jest pozytywna i myślę, że można spodziewać się kontynuacji ruchu wzrostowego, ale bez gwarancji wybicia oporu. Przepraszam. <clears throat> Ropa. Muszę powiedzieć, że ropa jest jednym z większych zaskoczeń w tym tygodniu dla mnie. I nie tylko w tym tygodniu, generalnie w czerwcu. Bo prawdę mówiąc nie wierzyłem, że ropa będzie w stanie wybić opór na 64, a jednak to się stało. Wybiła 64, podeszła pod linię trendu, cofnęła się, no i wczoraj mieliśmy 5% wzrosty na ropie. Jest już obecnie po 60, 67, 60. Co dalej? No cóż, no podeszliśmy pod opór. Zaczęliśmy teraz krótką korektę, bo korekta to już 1,5 dolara. No nie ma co się kłócić z rynkiem, tak? Linia trendu spadkowa przełamana, odwrócony RGR, czy tam podwójny dołek wybity. Jeżeli pokusilibyśmy się o zmierzenie zakresu wybicia, potencjalnego zakresu ruchu wzrostowego po wybiciu z podwójnego dołka, to daje to 74 dolary.
Może. Niemniej jednak, podkreślam jeszcze raz, nie ma się co tu z rynkiem kłócić, na razie ropa ewidentnie nie chce spadać, a skoro nie chce spadać, to prawdopodobnie jeszcze będą próby podchodzenia do góry.
Ja poddzwonię, bo mamy założoną
Natomiast po drodze jest tu kilka oporów i z tym targetem na 74 to bym bardzo mocno uważał. Najbliższe opory no to są 72, a później tu linia trendu spadkowego okolice 73 i 8, 74. Jeszcze jeden wykres towarowy kawa. Cały czas budujemy trójkąt, ale zaczyna się szala przechylać na stronę podaży, ponieważ po ostatnim odbiciu od dolnego ograniczenia trójkąta podeszliśmy tylko pod środkowy zakres trójkąta, czyli do połowy i zaczynamy odchodzić. I myślę, że w tym tygodniu możemy przetestować ponownie dolne ograniczenie trójkąta. Chwilę później, chwilę niżej jest, kilka dolarów niżej jest średnia dwusetka oraz linia taka długoterminowa linia trendu wzrostowego. No i tam się odbędzie taki zasadniczy bój o losy kawy, bo jeżeli ten opór, to wsparcie, przepraszam, padnie, czyli to kółeczko, co tu mamy, no to czeka nas zmiana trendu. Więc krótkoterminowo do dołu, do 330, a później czekamy na rozstrzygnięcie, czy wybijamy do dołu i spadamy, czy dalej kontynuujemy ruch w ramach trendu bocznego. Zaczyna się też w końcu coś ruszać na indeksach. Może to nie jest to, co część uczestników oczekuje, ale troszeczkę nam tu zmienności powolutku zaczynają rosnąć. Mam na myśli sesję wczorajszą, bo proszę zwrócić uwagę, mieliśmy próbę wyjścia górą i nieudanej. W zasadzie cała druga część sesji amerykańskiej i w nocy Nasdaq, S&P spadały. Nie ma jeszcze żadnych sygnałów. To nie jest sygnał sprzedaży. Niemniej jednak no zbliżamy się, coraz bardziej zbliżamy się do jakiegoś rozstrzygnięcia. Tu nawet można jakiś taki klin wyrysować. Wydaje się, że coś się tu powinno wydarzyć w czerwcu. Jakiś pierwszy wstępny sygnał to bym za po wyjściu z tego klina, który tu Państwo widzą na wykresie 4-godzinowym. Bardziej klarowna sytuacja jest na DAX-ie, tu bardziej jest technicznie, bo tu proszę zwrócić uwagę, wyrysował się na podwójny szczyt. Pierwsze podejście mieliśmy w końcówce maja, a drugie podejście z fałszywym wybiciem 5 czerwca. I od czwartku, 5 czerwca, ten DAX się tu osuwa systematycznie. Niżej, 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 niżej. Wsparcie Tu 23 400, 23 300, mniej więcej tu jest. No i już jeżeli z tego trendu bocznego, z tego boczniaka byśmy wyszli dołem, to już też będzie taki silniejszy sygnał, który by sugerował mocniejsze tąpnięcie. Powtórzę jeszcze raz, na razie cały czas jesteśmy w trendzie bocznym, ale zaczyna się nam tu szala przechylać w kierunku podażowym i albo czekamy na wyjście z przebicie wsparć, no ewentualnie jakieś podbicia na oporach sell i z krótkim. I też dość podobna sytuacja jest na Nikkeju. Proszę zwrócić uwagę, również Nikkei podbił, jak ktoś szuka czegoś innego, nieskorelowanego z innymi rynkami, to troszkę taki Nikkei może pełnić pewnego rodzaju taką rolę. Nikkei podszedł dziś w nocy pod szczyty z 12 maja. Nieudane podejście, długi knot od góry i spadki. I tu też myślę, że można próbować to rozgrywać na sella, bo jeżeli drugie podejście się nie udało, to być może, że przed nami kontynuacja ruchu co najmniej tu do takiej linii trendu, czyli tu na okolice 37, w okolice 37 800, potem wsparcie 37 300 i 36 500. Na koniec kilka spółek. Systematycznie w zasadzie wystarczy słabsza sesja, a Apple dostaje po głowie. I tu widzimy słabnięcie tego papieru. Na razie to jest jeszcze niegroźne, na razie jest to wszystko w ramach trendu bocznego między 190 a 215. Ale widać ewidentną słabość. Widać ewidentną słabość tej spółki, no, kursu tej spółki. I proszę zwrócić uwagę, jak wygląda ta świeczka dzienna wczorajsza. Długa, dość szeroka świeca z otwarciem powyżej zamknięcia z dnia wczorajszego, a zamknięcie już poniżej takiego krótkoterminowego wsparcia. Mało tego, to są akcje rzeczywiste, więc obroty też są rzeczywiste. Za każdym razem, gdy kurs spada, ten obrót rośnie. Tak mieliśmy w poniedziałek, we wtorek odbicie, więc obrót spadł, w środę spadki, więc obrót wzrósł. Nie ma jeszcze zdecydowanego takiego sygnału, bo takim myślę, że sygnałem byłoby tu wybicie tego wsparcia, czyli 193 dolary. Ale proszę Państwa, jeżeli to wsparcie padnie, no to prawdopodobnie będziemy zmierzać tu na minima, czyli na 170.
Widać też słabnięcie na innych spółkach. Amazon wczoraj słaba sesja, minus 2%. Oraz niestety, niestety, ale Intel po bardzo dobrej sesji wtorkowej wczoraj spadł. I w zasadzie to wszystko, co wzrosło we wtorek, to spadło w środę. Rozczarowujące to jest dosyć z punktu widzenia posiadaczy długich pozycji. I myślę, że na razie po prostu Intel nie dowozi tych wzrostów, które powinien i na razie po prostu trzeba pozostać w trendzie bocznym, chyba poza rynkiem, pomiędzy 18,60 a 23. Dopiero przełamanie 23, czyli tu też tej linii trendu spadkowego i ostatniego szczytu z maja da sygnał na może jakieś większe wzrosty. Na razie ewidentnie nie ma siły i chyba bym na razie tego Intela sobie odpuścił. Bardzo dziękuję w dniu dzisiejszym za uwagę i do usłyszenia w przyszłym tygodniu we wtorek.